Dzień dobry Państwu, witam wszystkich bardzo serdecznie z Obwodowej siedem. Oczywiście nie, żartuję, żartuję. E, dzisiaj chałupniczo zrobione malowanie, kolejne na szarpaka. Znaczy no z tyłu jestem w miarę zadowolony, bo tutaj, prawda, zaraz powiem, skąd miałem materiały. Pewnie się domyślacie, ale dzisiaj odcinek, który planowałem już wcześniej, e, z powodu takiego, że pamiętacie pewnie, nagrałem kiedyś odcinek o Citaro. I sprawa wyglądała tak, że pozdrowiłem tam pana kierowcę Jacka. E, I będąc w Kraśniku wtedy z okiem miłośnika, z zajawkami i tak dalej, e, mianowicie e, przyszedł, znaczy przyszedł do mnie, miałem przyjemność jechać e, z panem kierowcą drugim od Citaro, mianowicie z Mirkiem. E, I Mirek e, zażartował e, wtedy, że się powinien obrazić, że go nie pozdrowiłem na filmie z Citaro. A więc już naprawiam swój błąd, mianowicie dzisiaj e, specjalnie na cześć tamtej sytuacji, wtedy jechaliśmy Szarpakiem sto trzydzieści i Szarpak sto trzydzieści ma zrobione malowanie. Tutaj no sterownik jest y, trzy tysiące sto powinien być, ale jest y, cztery tysiące. Y, kasy nie ma, bo ja wolę, żeby nie. Przód nie jest zrobiony na czarno, bo szczerze mówiąc mi się podoba bardziej taki, w sensie ten, ten kawałek zderzaka. No i mm, sytuacja z mapą Kraśnika jest taka, że jeszcze jej nie ma, więc yy, jedziemy nie w tą stronę. sto trzydzieści. E, tak. I teraz w ogóle dawno nie było odcinka z O M S I, bo teraz troszeczkę odcinki z O M S I przedłożyliśmy na e, prawdziwy świat. Ale dobra, ale jak ma być, to nagrywamy, także pozdrawiam bardzo serdecznie jeszcze raz dla Mirka i przez niego wszystko się stało. Jedziemy dzisiaj szarpakiem, także bardzo serdecznie mówię raz jeszcze i co? Eee, Szarpak sto trzydzieści, czyli z pierwszej dostawy do Kraśnika, eee, bo były dwie. Znaczy w zasadzie to trzy były kupione jednocześnie, chyba z tego co pamiętam za dwadzieścia dziewięć tysięcy złotych. E, tak, dobrze mówię? Bo to widziałem jakiś wywiad yy, z Maksymem. A właśnie, Maksym to też oddzielna kwestia, to zaraz pozdrowię, jeszcze powiem parę słów. I sto trzydzieści dwa, czyli ten, który trafił później. E, autobus to jest jedenaście, y, powyższy autobus, którym jedziemy, to jest z tego co pamiętam jedenaście trzynaście w Warszawie. Także tak to wygląda, jedenaście trzynaście chyba, o ile, o ile się nie mylę. E, autobus oczywiście ze Stalowej. E, do Kraśnika trafił dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tak? Z tego co pamiętam. No i tak sobie jeździ, jeździ, końca nie widać, bo wozy są w bardzo dobrym stanie, e, zakupione z Warszawy. E, no i sobie jeżdżą ludzie, ale niestety e, nie można tego powiedzieć o Citaro, bo Citaro stoi na usterkę AdBlue, no i e, na razie nie wyjedzie.
Także tak wygląda wszystko. A, nie te drzwi sobie zablokowałem. Eee... No tutaj drzwi klasycznie już mamy takie jak w Solarisach, między innymi z M P K. Eee, się zapytacie, skąd autobus? O, przyporządkowanie taboru sto trzydzieści na sto trzydzieści. Eee, sto, skąd mam wóz? Kupiłem sobie Patreona, Patreona od Sobola eee, jakiś czas temu. Eee, a, bo nie, nie, nie w tą stronę nastawiony? Nie, dobrze. Jeszcze raz. Bo coś mieliśmy tu źle z tym sterownikiem. Teraz dobrze. Dobra, teraz jest świetnie. Eee, I co? Eee, a, no właśnie miałem propos Maksyma powiedzieć, jak jeszcze nie jedziemy. W ogóle ee, powiem tak. Maksym yy, był człowiekiem wybitnym na swoim stanowisku już yy, przed organizacją Dni Otwartych, która przeszła wszystkie nasze najśmielsze oczekiwania, także raz jeszcze bardzo dziękuję, yy, panie dyrektorze, że mogliśmy nabyć te wspomnienia. Yy, ale yy, ja powiem krótko. Czy znacie przedsiębiorstwo komunikacyjne, którego dyrektor do spraw eksploatacji przesyła wam materiały pomagające w robieniu malowania do O M S I? No to samo za siebie mówi. Dlatego, że właśnie dzięki Maksymowi mogliśmy odtworzyć yy, tylną reklamę, mogliśmy odtworzyć wszystkie naklejki, wszystkie piktogramy. Także bardzo serdecznie dziękuję. Z całego serca rejestrację już teraz się nauczyłem robić samemu, więc jest taka, jaka powinna być. No i co? Troszeczkę jest wozu zrobione, piktogramy miałem gotowe, wzory w sensie naklejki tutaj właśnie miałem taką możliwość. No i co? Yy, zrobiłem, zrobiłem malowanie yy, i przejedziemy się sto trzydzieści, tak jak wtedy miałem okazję właśnie jechać z Mirkiem na dwójce. Także tak, to była dwójka? Yy, chyba tak, ale było przez wariant przez jakieś krzaki, z tego co pamiętam. Znaczy przez te krzaki, które później jechaliśmy przejazdem technicznym yy, manem yy, Gnieźniakiem. Także pewnie Maksym domyślasz się, gdzie to było, więc możesz tutaj powiedzieć. No i mamy sygnał odjazdu i jedziemy. Linia sto trzydzieści w Karbowie, nie było na kanale. Przyjemna dość linia. Także zobaczymy sobie. A, no i mi jeszcze tutaj nie ma w wozie odwzorowanego ręcznego retardera, a powinien być w szarpaku yy, i to też sobie kierowcy chwalą.
E, w ogóle sto trzydzieści tamtego dnia jeździł wtedy Piotrek Zajawka, także Zajawkę też serdecznie pozdrawiam, ale sprawa wyglądała tak, że e, poszedłem do zajezdni, e, przyjechałem do Kraśnika, poszedłem do zajezdni nagrać obsługę Jaworzniaka, zresztą tej, której nie puściłem, bo później się udało zrobić lepszy film i akurat załapałem się z Mirkiem na wyjazd wtedy. Także wtedy na sto trzydziestce, no i później yy, wtedy Zajawka wyjechał zielonym sto trzydzieści sześć yy, na yy, linię i Zajawka później przesiadł się na, na autobus właśnie, z którego jest Cape View na moim kanale.
Następny przystanek, Morska.
Tak, tutaj się wszystko w jedną całość połączyło, także to jest ten autobus, z którego jest przejazd z GoPro na kanale. Także tak to wygląda. E, w ogóle w Kraśniku jest śmieszna rzecz, to też można by powiedzieć. W Kraśniku nie otwiera się tak naprawdę zbiorczo drzwi. W Kraśniku się otwiera drzwi pierwsze i drugie, czasami trzecie. Także taką śmieszną rzecz zauważyłem w temacie szarpaków. A i czego jeszcze nie odwzorowałem, to nie odwzorowałem yy, piktogramów, naklejek wejście, wyjście na drzwiach, bo tak jak już kiedyś mówiłem, yy, mi się flaki wywracają. A czy oczywiście tak powinno być, a mi się flaki wywracają, jak ktoś zacznie komentować, że i tak yy, nie wychodzimy, nie wchodzimy i tak jest samopas. Yy, no jest samopas i na Śląsku też jest samopas, mimo że to ze Śląska. Na Śląsku też tak powinno być w Z T M-ie, że pierwszymi wchodzimy, resztą wychodzimy, tak jak to wygląda między innymi w Czechach. No ale niestety wiecie jak jest. Także tak to jest. O, ładnie Z F poszedł, ładnie poszliśmy, nie? Eee, I tak to jest. No, dawno odcinka z OMSI nie było, więc y, jedziemy sobie. Macie coś trochę jakiegoś symulatora, bo też byli tacy na tym kanale, co mnie oglądali, dlatego OMSI, więc żeby nie było, że nic się nie dzieje, tekstury jakieś tam mniej lub bardziej sukcesywnie robię, także tego jeszcze nie zapomniałem. Tutaj boczne piktogramy jest wszystko ok, o to mogło być niżej, to na terenie miasta Kraśnik zero złotych. Eee, tu jest ok. No w sumie jest, jest ok. Klapkę tą wywiewu specjalnie pozostawiłem żółto-czerwoną. Eee, dla jaj. Więc yy, to jest akurat tutaj taki smaczek. Eee, a, tu jeszcze. Oczywiście golf nas nie puści. No i tak podjechał, że teraz ja muszę wycofać. Dziękujemy serdecznie. Czytała Krystyna Czubówna. Jedziemy.
Także tak sobie to w szarpaczku wygląda. Następny przystanek Mickiewicza Główny. Nie, żartuję. Następny przystanek to będzie przy tym moście, co jak był taki kiedyś serial Przygody Jacusia, to mówili, że jak urzędasy coś tam ten, to zaraz ograniczą tu do pięciu. E, a jest do trzydziestu. Także tak to wygląda. No ale jedziemy, jedziemy, zwolnimy, żeby nie było. Mamy trzydzieści. Raz jeszcze o. Mogliśmy sobie z zewnątrz Solarisa zobaczyć. Solaris oczywiście D A F plus Z F. No robiliśmy obsługę Szarpaka, więc nie ma tutaj o czym gadać znowu.
Następny przystanek, Szkolna.
Eee, nie ma o czym gadać. O, tutaj się dopiero trzydzieści kończy, ja już poszarżowałem, niestety. Chociaż jest tak, jak powinno być. W tym, w tych wozach i w tym roczniku. Nie no, autobus ogólnie w przeciwieństwie do moich niektórych malowań nawet jest podobny do Szarpaka. Także nawet jest podobny do pierwowzoru. Jeszcze naklejek w środku nie ma niestety, ale, ale no myślę, a zrobię, bo właśnie tutaj obiecałem dla Mirka, że zrobię kiedyś odcinek, to zrobię. Dlaczego mam nie zrobić, jak miły kierowca i roztacza pozytywną atmosferę wokół siebie. Pozytywny człowiek, także tak powiem. Tak powiem i dziękuję bardzo wtedy za wzięcie mnie z zajezdni, bo nie, nie było chyba okazji podziękować, także dziękuję bardzo, no i liczę, że Citaro się szybko naprawi. E, to też tak wygląda sprawa. Citaro na razie, tak jak mówię, stoi na AdBlue. E, w sensie stoi na bazie i ma ściągnięty chyba z tego co pamiętam nadkole, bo tam z AdBlue jest jakiś problem e, z podawaniem AdBlue. Podobno śmierdzi azotem w całym autobusie. Oczywiście wiadomo, AdBlue jest produkcji azoty Puławy. Znaczy, no, nie, nie wszystkie, ale, ale no, ale też. I przede wszystkim AdBlue to jest roztwór z mocznika, także żeby nie było, że nie mam podstawowych informacji. AdBlue to jest roztwór z mocznika, a w zasadzie z moczu świni, jak to się mówi. No i AdBlue jest dodatkiem do spalania w silnikach Euro cztery w górę. Tu też jest AdBlue, bo tu jest Euro cztery już z tego co pamiętam, więc tu też jest AdBlue. Także jak to się mówi, jak to się mówi w Rosji, ja ciebie lubię AdBlue. Także nie, no taki żart. Ale wiecie jak jest. No, ale dobrze, skręcamy sobie w prawo, bo tutaj narracja na chwilę ucichła trasowa, ale jesteśmy na ulicy Zamkowej w W Karbowie. Eee, I teraz już, no to w sumie krótka trasa taka, żeby wam pokazać tego Solarisa. Ale pojeździmy. Co pojeździmy, to nasze. Eee, pozdrawiam bardzo serdecznie jeszcze Sobola, autora modelu, może akurat ogląda. Eee, także tak to jest.
Następny przystanek Zamkowa.
I tyle wam powiem. Tyle wam powiem. Eee, zobaczymy zaraz opóźnienie, w zasadzie nadczas, bo chyba jesteśmy z jakimś dużym nadczasem. Zaraz to zweryfikujemy. A nie, po, punktualnie. Także widocznie ta Citaro ma opóźnienie. A ja będę sobie otwierał wszystkie drzwi. A co? Kto, kto bogatemu zabroni? Znaczy, jeżeli właśnie w Kraśniku mu nie pootwierają wszystkich drzwi, to chociaż, to chociaż my pootwierajmy tu. <laughs> Oczywiście. A zaraz wam pokażę, jak wygląda obsługa przystanku w Kraśniku. Zaraz wam pokażę. Pa- taka parodia podjazdu pod przystanek w Kraśniku. Oczywiście, yy, oczywiście sentencja oni na drugie drzwi, bo mają miesięczne, jest nadal aktualna, ale zaraz wam pokażę, zaraz wam pokażę, o coś co mi chodzi. Eee, czyli podjeżdżamy sobie na przystanek. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Eee, tylko Citaro przed nami na sto dwadzieścia. W sumie będziemy aż do końca trasy jechali za tym Citaro, niestety albo na szczęście. I zaraz zobaczycie, bo tutaj mamy przystanek Centrum. Nie, jak to jest? Nie, Plac Wolności. Następnym przystanek będzie Karbowo Centrum. Eee, I zobaczcie, jak wygląda obsługa przystanku w Kraśniku. Eee, abstrahując od chamskiego manewru, co zrobiło Citaro.
Następny przystanek Plac Wolności.
Zobaczcie, zatrzymujemy się. O, wjechałem w Citaro. I teraz otwieramy pierwsze i drugie drzwi. Pierwszymi może ktoś wysiądzie, znaczy pierwszymi wsiądą. Znaczy teraz ludzie nie idą, bo no Citaro. A drugimi drzwiami może ktoś wysiądzie, a jak trzecimi będzie chciał wysiadać, to yy, przyjdzie do drugich. Ewentualnie jak jest bardzo dużo ludzi z E V T. O, czyli robimy tak, tak i jest. I teraz pięćdziesiąt pięć osób kupuje bilet. Yy, ale w ogóle jest taka sytuacja, yy, nie wiem, czy to było widać u zajawki na ten, bo moja kamera miała słaby dźwięk, yy, a zajawkowa kamera była za daleko, telefon. Yy, na tym przejeździe, na tym, co się kółku nagrywało, miałem taką sytuację, że babcie autobusowe nie wpuściły, bo w Kraśniku super jest komunikacja miejska i super miasto i kocham Kraśnik całym sercem, ale w Kraśniku jest bardzo dużo tak zwanych babci autobusowych.
I yy, do tego stopnia, że babcie autobusowe yy, i ja musiałem te babcie troszeczkę przegonić na tamtym kółku i właśnie nie wiem, czy to było widać wtedy, yy, bo właśnie ja, Mirek i Zajawka i chyba Driverowicz R Z K M wsiadł, a na następnym przystanku było coś takiego, że yy, kobitka yy, z wózkiem wsiadła pierwszymi drzwiami, bo drugie jej babki nie wpuściły, bo babki stały w rzeźni.
Następny przystanek, Karbowo Centrum.
I co to za robota? Więc tak to wyglądało niestety. Yy, I musiałem wyprosić z rzeźni starsze panie i żeby sobie poszły stać albo siedzieć gdzie indziej, bo mówię, pani z wózkiem, pani z wózkiem zaczęła się wciskać pierwszymi drzwiami i wcisnęła się, bo musiała bilet kupić i nie chcieli jej puścić do rzeźni, bo wygodnie jest stać. To takie rzeczy to tylko, tylko w, w wioskach, bo nie mówię, że tylko w Kraśniku. Oczywiście w Ciechanowie jak byłem, to nie było inaczej. A jeszcze druga rzecz, yy, co miałem powiedzieć, że w Kraśniku w ogóle ludzie są nienauczeni używania zezwolenia, a szkoda. I w Kraśniku zawsze otwiera się centralnie drzwi. Przynajmniej ja byłem świadkiem wielokrotnie sytuacji, że w Kraśniku yy, albo się otwiera drzwi centralnie, albo pojedynczo, ale nigdy się nie używa zezwolenia. Także tak to wygląda.
Następny przystanek, Polna.
Szkoda. No i już jesteśmy, dwa czy trzy przystanki nam zostały. A, no i kogo jeszcze pozdrawiam oczywiście, poza Mirkiem i Maksymem. Pozdrawiam Zajunca, Filipa Kicajasza. Także ciebie też, Filip, bardzo serdecznie pozdrawiam. No i w ogóle właśnie wam chciałem podziękować wszystkim, całej załodze M P K. Rafałowi też kierowcy, pozdrawiam Rafała, Rafała K. Yy, wszyscy bardzo profesjonalnie obsługiwaliście imprezę i tak naprawdę mówię, że dzięki wam to tak naprawdę ta komunikacja miejska nabrała innego wymiaru i to imprezowanie komunikacyjne też nabrało innego wymiaru. Także bardzo serdecznie Filipka pozdrawiam również. No i kierowców mówię, Rafała, e, jeszcze dodatkowo kogo? Michała, e, który miał epizod w Lublinie, e, i tak dalej, i tak dalej.
Następny przystanek, Akademia Morska.
Pana... Pana Zbyszka, tak? Odmana też pozdrawiam. E, kto się mówi, oni mają miesięczne, więc na drugie drzwi. Nie, oczywiście żartuję. Pan Zbyszek bardzo miły człowiek również. Nie ma niemiłego kierowcy w Kraśniku. A, jest jeden, ale to ewenement, także kto się mówi, yy, różni się znajdują, tak? Ale nie, raczej w Kraśniku są wszyscy na plus, e, tak jak i w Puławach, ale nie aż tak. Tutaj naprawdę są ludzie z pasją. Przynajmniej ja tak was, moi drodzy, zdiagnozowałem. Kraśniczanie, kto ogląda. Także naprawdę Nagrywając pierwszy odcinek z Citaro z M P K Kraśnik, nie liczyłem, że ta współpraca się rozwinie tak mocno. W kontekście takim, że będę miał możliwość nagrać tyle autobusów, tyle linii, takimi autobusami, tak jak teraz będą Cape View z zabytków.
Następny przystanek, Galeria Karbowska.
Także tak też to będzie. I co wam mam powiedzieć, moi drodzy? Cieszcie się, że jesteście. Ja się cieszę, że y, mieszkam sześćdziesiąt kilometrów od Kraśnika i że, y, i że mam z y, domku letniskowego y, siedemnaście kilometrów pod bazę na Obwodowej siedem, więc Maksym rowerem będę przyjeżdżał jeszcze. Także szykuj się. Eee, I tak to wygląda. Dobra, ostatni przystanek, już teraz grzejemy do pętli, w lewo, w lewo w Literacką. Jak to powiedzieli w Kraśniku niektórzy, literacką. <laughs> Także tak to wygląda. I jedziemy, jesteśmy e, osiedlami literacką. Także ja was bardzo serdecznie pozdrawiam, dziękuję e, i do zobaczenia. Nie mówię, nie mówię, jak to się mówi, e, nie mówię do widzenia, lecz mówię do zobaczenia. O, w ten sposób powiem. E, I co? I kończymy.
Następny przystanek, Literacka Pętla.
Jesteśmy na pętli. Raz jeszcze sto trzydzieści. E, no i tak naprawdę akcent końcowy odcinka jest taki, że dedykujemy odcinek dla Mirka. Także sto trzydzieści na sto trzydzieści. Specjalnie taką linię wybrałem. I tyle. Nara!